Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę yy, Indigo Park. Yy, New Game. Continue nie działa, więc New Game. Yy, are you... Yy, yes. Yes. Yy, nie wiem, czy tą grę przejdziemy na raz, czy na kilka odcinków. Znaczy wy to... Cutscenka.
For all who journey to this newfound paradise, we welcome you. Indigo Park offers a slice of the American dream to call your own. In this place, echoes of days gone are brought back to life as a new generation captures a glimpse of the exciting potential of tomorrow.
Pewnie było słychać.
Indigo Park pays homage to the values, dreams, and unwavering truths that gave rise to our great nation.
What?
Here you embark on the journey of a lifetime, a place of creativity, joy, and fantasy, where your dreams come
O, mm, to się robi sus. Molly. Uff. Trochę się boję. O nie. O. Birdka. Jakaś płyta. Local Park. Jest ten shop tam. No. Rumble. No, Rumble pisze tam. Indigo Park. Chapter one. Build to Fail. New object. Find and into. W ogóle jakiś lew. Już się trochę boję, ale o to tu chodzi. Jak teraz jesteśmy na zewnątrz, to jest tak bardziej creepy. Ale jak za chwilę... Już się trochę wystraszę. Aha. Ciekawie.
Hi there, and welcome.
To Indigo Park, the world's most innovative and engaging family fun experience.
Ja się tak wystraszyłem.
Jump into the world of your favorite character.
Scena.
Wait, you're our first guest in two thousand nine hundred twenty days, four hours, twenty-three minutes, and thirty-eight seconds.
Dni. Tyle czasu chyba tego miejsca nie odwiedzał.
Congratulations! I'm Rambly, Rambly the Raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is the most fun it can be.
Ja się tu boję wszystkiego, bo to jest horror.
Just hop on over to the registration center to your left, where our friendly assistant will help you begin your adventure in the park.
Już się wystraszyłem.
Hi, I'm Rambly, Rambly the Raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is registered.
Na coś trzeba się chyba zalogować.
Let me just get a good look at you.
Ta gra wygląda super.
Hmm, I don't seem to have your face in our guest list.
Jak będziecie chcieli zagrać w Poppy Playtime, to dajcie sub.
Is this your first time here at the park?
Dobra, widzowie, jeśli będziecie chcieli drugi chapter tej gry, musicie zostawić suba.
Or did you just get plastic surgery? No worries, it's Rambly Tuesday, so you qualify for a big discount on your visit. Just follow me to the main gate. Ooh, I can't wait for you to see everything Indigo Park has to offer.
Y, Met Rumble in Park again. Gdzie jest wszystko z ust? Ta postać ponoć jest w drugiej części, ta o. Czemu? W sumie nie wiem, po co ja tu wchodzę, co jakby zamysł jaki jest tej... Ale...
What's the holdup? The gate is open. Head on into the entry.
Zawsze ten Rumble straszy. Może sobie pluszaka kupię, takiego la Rumble'a.
Hmm, hold on. My mistake. The gate is not open. There seems to be an error message being sent from the gate's power unit.
Indigo Park.
Lucky you! You get to be the first person to try our turn on the generator main adventure.
Ciekawe przez, czy ta gra jest zrobiona na Unreal Engine, czy na przykład na jakimś...
Have fun!
Co tam jeszcze są za programy? Unreal to kojarzę od Fortnite'a. Ale tak bardziej to nie wiem. Unity, o, Unity, Unity. Unity. Czy ja słyszę takie dźwięki? Hold shift work. No to to wiem. To już się dowiedziałem, że shiftem sprintujesz. Na pewno muszę tu pewno przyjść.
Ale jakiś chyba... Co ja tu muszę... Coś muszę jakoś zrobić. Mopa może? Nie. Tak. Nie no. Muszę coś rozkminić, o co tu chodzi. Było trzeba uważać na angielskim. Pozdrawiam panią od angielskiego. Jeśli pani to ogląda, to... Pozdrawiam. Tu nie przejdę. O nie. Nie wyjdę. Jej. Tam jakaś piramida jakby w tle. No ale tu nic tak przecież nie ma, tylko te. Ten pokój. Może ja to muszę... Te drzwi się otwarły.
Ah, the Indigo Violet Compact Power Generator.
Rumble. Ja sobie takiego pies- plusiaka chcę kupić.
Seems to be inoperable. Looks like it's missing a piece.
To lustro.
Can you find it?
Brakuje trybika, jakby jednego. Dźwig. O! Jest. Uuu. Co? Taka sus muzyka się odpaliła w tle. Nie wiem, czy to słyszycie, czy powinniście słyszeć to.
Okay, for real this time. Welcome to Indigo Park!
Dalej jesteśmy na dworze. Jak wejdziemy do środka, będzie mniej strasznie może. Kiosk. Molly.
Oh, silly Rambly. Every guest needs a critter cuff. That will allow you access to reserved areas, charge payments to your room, and wear a critter cuff.
A Rumble.
I think there's some in the gift shop. Head in there and I'll get you set up.
No tu jest gift shop. Mogę te pluszaki pozbierać.
There you go, buddy. Your very own critter cuff. A new way to interact with the park that also doubles as a pedometer, heart monitor, and mood ring.
O, opaskę mi dał, żebym mógł tu wsz... Czemu ja nie mogę chodzić? Mam. Opaskę z logiem Rumbleya. O.
T-shirty.
Uh-oh, the door mysteriously locked.
Fajna reklama.
Why not test out your band and save the day?
Nie. A, tu muszę podejść. Już myślałem, że tu utknąłem na zawsze.
Hooray! Great work, buddy! Now try entering the park and we can start our Indigo adventure!
No i pewnie tu będę musiał teraz tu kliknąć. Szkoda, że ten park został opuszczony. Bo jakieś tu duchy zaczęły łazić. Bo fajne miejsce ogólnie to było, gdyby nie było opuszczone. I by nie było środek nocy. Oho. Ładuje się. Zas- no, zasypa. Zasypało mnie. U.
Pardon our dust, buddy. Looks like the park is going through some renovations. For the inconvenience, your Rambly Tuesday discount will be three percent off.
A.
Why not celebrate this great deal with a ride on my railroad?
My tą grę przejdziemy na kilka odcinków oczywiście.
To test your sleuthing skills, I'll let you find this one all by yourself.
A nie na jednym. O, mogę do łazienki iść. Ale to chyba nie pomoże. Nie, nie pomaga. Gdzie tu mogę iść? Tu jest zasypane. Tu jest zasypane. A, tu! Przejście do teatru. Rumble! Może sobie takiego pluszaka załatwię. Co to za muzyka niepokojąca? Ciuchcia! Choo-choo Charles!
Official data suggests you may be a bit older than the target audience for this ride, but it's one of my favorites.
O, Molly, ja się wystraszę.
Do you know why Rambly the Raccoon loves Rambly's Railroad?
Idziemy tam.
Because I like trains.
Jedziemy! Po tej ciuchci kończymy chyba. A, to chwilę zajmie to. Nie martwcie się. Tralala.
Welcome to Rambley's Railroad. I'm Conductor Rambly.
Rumble. Ciuchcia Rumbleya.
Oh, look, it's Molly McCaw.
It's Molly McCaw, the greatest pilot you ever saw.
You sure are, Moll. Why, you only crashed into six bars this week.
Tam się drzwi zamknęły same. Może tam Molly była.
Crashing, Rambly? I'm barnstorming.
<laughs> What's barnstorming?
It's crashing with style. It barely At all. Say, those young adventurers you got along with you look like great pilots.
Można szybciej.
Why not try your hand at flying in my ride? Rooftop Races.
Admission included with your credit card.
Czemu tam coś...
Oh, Finley, come on out and greet the people.
Hi, Rambley.
Why the long face and body?
O, tu. Taki tu.
You've known me for one hundred years, Rambley.
On chyba będzie w drugim chapterze gry, z czego słyszę.
I'm always long because I'm always longing for a new seashell for my collection.
Mm, trochę susto. Szkoda, że nie możemy szybko tego.
Oh, Finley, you should come out of your shell.
How about you come into it instead?
Jedziemy dalej ciuchcią. Dalej.
My ride, Oceanic Odyssey, will teach you all about the wonders down under the deep blue sea.
Dalej ciuchcią. Dalej czuczuczarsem chcę jechać.
It's as blue as me.
Można szybciej.
Uh, I hope you'll visit. I'm so lonely.
Oceanic Odyssey currently closed for
Lamby, Ramby, ja chcę szybciej. O, tak, tak mogę jechać. Jakieś stanowisko zepsute. Widzowie, w tym, w tym momencie kończymy film. Na dzisiaj to tyle. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Tylko tu dostukamy tego, żeby się... A, bo to będzie w nieskończoność. No to to tyle, widzowie, na w dzisiejszym odcinku. Oczywiście tą grę przejdziemy kilka razy. No więc to tyle. Na razie.